Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wystarczy jedno słowo, a świat się zmienia. Rozpoczynają się wojny albo podpisuje się pokój. Oddalamy się od siebie lub ślubujemy bliskość na całe życie. Pod wpływem jednego słowa po policzku spływa łza, zgrzytają zęby, albo twarz rozpromienia się radością. Jedno słowo potrafi zmienić porażkę w zwycięstwo, rozpacz w nadzieję. Przywraca do życia to, co wydawało się już martwe. Słowo ma moc. W ich codziennej lawinie gubimy ich znaczenie. Rozmieniamy na drobne te najważniejsze, pomniejszając ich wagę i przy okazji zmieniając ich sens. A przecież wystarczy jedno słowo, by człowiek ukazał swoje człowieczeństwo, a Bóg swoją boskość.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.